Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, ostatnio było dosyć sporo odcinków z M V M-ów, były to cztery części, także jeszcze nie było odcinka w nowym roku, także życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby ten rok był o wiele lepszy niż poprzedni, żeby wszystko się każdemu udało, żebyście spełnili wszystkie swoje marzenia, no i po prostu, żeby było bardzo fajnie. A dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem, w którym postanowiłem zmienić keycapy na mojej klawiaturze, ponieważ wiele osób pisało mi, że mam za głośną klawiaturę, przy czym nie zmieniło się aż tak wiele, jednak zmieniłem keycapy oraz nałożyłem, e, takie gumki specjalne, o-ringi, żeby w teorii była trochę cichsza, no i przede wszystkim też ma inny feeling. I jest to też pokazanie, że na klawiaturze Razera da się zamontować inne keycapy. Jedyny, jedyny taki, jedyną taką przeszkodą, którą jakby zauważyłem, to był przy montażu, e, przycisku funkcyjnego i kopiowania, ponieważ w większości klawiatur jest on zazwyczaj większy, akurat u mnie niestety nie pasował, jednak reszta, wszystkie przyciski pasowały, także jeżeli ktoś ma klawiaturę Razera i taką jak ja, czyli Razer Black Widow Chroma V dwa, i chciałby sobie także wymienić keycapy, także nie musicie wymieniać na jakieś razerowskie, możecie wziąć sobie takie, jak ja tutaj wziąłem od S P C Geara i też sobie wymienicie. Ogólnie sądzę, że w sumie jest to też dosyć dobre, bardzo fajnie, o wiele lepiej się moim zdaniem klika. Co do dźwięku to... Także myślę, że to będzie też o wiele lepsze, jak będę nagrywać bardziej jakieś casuale, gdzie no na casualach zazwyczaj po prostu słyszycie tą klawiaturę i teraz po prostu będzie, mam nadzieję, że trochę cichsza. Także to było na tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. No to komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!